Siemanko widzowie, z tej strony Krzyżaka, to jest kolejny odcinek z serii Blox Fruits na tym kanale. Dzisiaj ze mną CHOCHO,
Siema.
który aktualnie y, no jeszcze nie wszedł do y, Bloxów ze względu na to, że ma ostatnie cztery minuty boosta i nie ma więcej. No, y, Szalazar King, który obecnie ma awka, no i zacznę sobie od rolowania fruta. Ym, ym,
No, w sumie to mnie chyba nie, ja nie wiem, czy rolować fruta. Nie wiem, czy w ogóle mnie stać, chyba nie.
nie stać ciebie.
To zakończę rolowanie fruta, tak jak było na początku grania naszego Blox Fruity.
Hm. Yy.
Pewnie starsi widzowie pamiętają. Się, nie, że starsi jak chodzi o wiek, tylko starsi jak chodzi o oglądanie.
Mhm.
No, cztery minuty trzydzieści sekund. Tu miałem jakiś Winter Combo, Holiday Essential i tak dalej.
Chyba masz stary ten serwer. Właśnie Chocolate Island dzisiaj!
To jest w ogóle możliwe. Dobra, już nie ma. Chocolate?
No.
Aha, czyli Conjured Cocoa.
Tak.
O to ci chodzi, że tak się ucieszyłeś, czy o co? Jak w ogóle?
Nie, po prostu będzie można sobie łatwo farmić masterkę. Bo na nich się najlepiej farmi.
O, a propos przeciwników.
I patrz, jak oni są w ogóle blisko.
Cocoa Warrior. Ej, ty możliwe, że swoim nie stać na rolowanie fruta? Chyba. Choć nie, no. No bo mam trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące.
Ale to zrób już po buście, po buście.
No wiem, no to wtedy mnie na pewno będzie już stać. No to ja w sumie sobie właśnie pójdę rolować. A którą ty masz masterkę na tushicie?
dwieście sześćdziesiąt pięć.
Ja mam dwieście trzydzieści sześć. Nie wiem, co ty tak więcej robiłeś na tej tushicie, ale...
No ja na początku zabiłem Beautiful Pirata.
No. To tyle ci dałaś?
No. <laughs>
To nieźle.
I zabiję dwóch i będę szukał kodu po prostu.
I już chyba żaden nie dostał jeszcze.
Ej.
Ja nie wiem, czy... Może dziesiąty level wiem.
Ty używałeś teraz na trzydzieści minut?
No.
To jeszcze są cztery. Nie, trzy.
Ja miałem jakąś nieodnowioną stronę.
Y, sub to y, Noob Master jeden dwa trzy. Tantai Gaming.
A na jakiej ty jesteś stronie? Bo ja na wiki nas patrzyłem.
A ja nie na wiki.
Mi, ale nie, bo to jest pewnie... Y, mi się wydaje, że tamtej gaminga na przykład używałem. Oczywiście przetestuję.
Y, y, jeszcze, jeszcze jest y, y, The Great Ace.
To to też chyba używałem.
Czekaj, Kid Gaminga wczoraj używałem, czyli dzisiaj to.
Dobra, ja nawet pewnie dziesiątego levela, w sensie dwa tysiące trzysta dziesiątego nie wbiję z bardzo boostem. Wiem.
Aha.
A ty sobie używasz?
Tak, tak. Już użyłem.
Mhm, mhm. I tak będzie szybko, bo Budda, ale mogłoby być szybciej, o tak. Tak, nie.
A, Conjured Cocoa pierwsza.
Czy mi kosiarka? Czy w ogóle maski na Shido rzeczywiście? O, Conjured Coca. W ogóle nie wiem, czy pierwsze w sumie.
Ja pierwszy byłem.
Ja nie wiem, czy to jest moje pierwsze. Bo mam gigalagi, pisze kosiarka dalej.
Minusem tego, że tutaj się wolno farmi. No bo, no tak, ale plusem jest to, że masterki dużo jest.
Wolność farmi? Na tych drugich chyba się łatwo farmi.
Tak, tak, łatwiej o wiele.
siedemnaście sekund zostało, więc nie zdążę dwa tysiące trzysta dziesiątego bić. Bo trzy sekundy jeszcze dwóch przeciwników. No i się skończył niestety. No i jeszcze jeden przeciwnik. No i teraz dopiero chyba będzie dwa tysiące dziesiąty czy nie? Nie.
Idź wyroluj.
No w sumie. Eee, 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 eee.
Wyrolowałeś?
Nie, nie o to chodzi. Lekko mi się Budda zbagowała podczas transformu.
Aha.
Czegoś takiego to jeszcze w tej grze nie widziałem. No zgaduj.
Spring.
Lepiej.
Rocket.
Gorzej.
Spin.
Gorzej.
Blade.
W sensie lepiej niż Spin. Gorzej niż Blade.
Co?
No gorzej niż Blade. O, Pirates akurat. To <laughs> jeszcze kolejny fruit.
Nie wiem.
Flame.
Flame na Awaken jest pięćset razy lepszy od Blade'a.
<laughs> No wiem.
To ten typ odwala ci. Czemu Diamond mnie zaatakował i teraz ginie? Diamonda ci nie uciekaj. Diamond, wracaj mi tutaj. Czekaj, to nie jego piłem, tylko... Co tak, no. Sanguinarta jeszcze ma. Ja nie mogę, czego jeszcze? Szczególa V cztery mi użył. Czego jeszcze? Jeszcze El Diablo mi użył.
Jeszcze...
Czego jeszcze? Jeszcze mnie zabija, no czego jeszcze? Jeszcze ma prawie full H P, no czego jeszcze? No jeszcze nie żyje, no czego jeszcze?
Dwa.
Ja nie wiem, czy ja chociaż jednego zabiłem. Więc zabiję sobie tego. No dobra, zabiłem już. Ja sobie sprawdzę, ile mam kontrut kocha do tej pory. A ile ty?
Ja jedno.
Jeden ty. No ja jedno. Też. No tanki, tanki, tanki. No i mnie odepchnął głupi tanki. Jest to te typy zdążą tutaj przyjść. Ale dobra, i tak krótko.
Jaki?
Zgaduj.
Słaby pewnie. No jak?
No nie to, co ty. Jak ci powiem.
Hmm. Mi się wydaje, że ja będę miał jakiś um, czterdziesty piąty level, jak mi się skończy boost.
Mi się wydaje, że będę miał jakiś dwa tysiące trzysta ósmy level, jak mi się skończył boost.
Hmm.
Eee, czekolad, czekolad, czekolad. Gdzie jest czekolad? Czekolad.
O, y, Dove King wbił y, dwa tysiące trzysta pięćdziesiąty level.
Ja ci powiedziałem, co ja
Nie.
Spring.
A, czyli to samo, co ja wydropiłem.
A i powiesz szklankę. No powiem szklankę. Powiedziałem szklankę, jak się sypujesz, krzyżaku.
A.
Jakby to, to ja wykonuję polecenia kosiarki.
Mhm.
To chyba chodziło o powiesz szklance, ale... Kiedy tworzymy grę o oscypkach? Szklanka! Wracasz mi tutaj. Po co to szklanka ma awka? Jest na rozmowie.
On poszedł touch grass z psem. <laughs> Dlaczego ja idę na tych dalej, jak ja mam farmić tutaj? Ja z odruchu, jak farmię, jak farmię sobie masterkę
A ej, ho, ho, ho.
No.
tutaj, to zawsze idę na tych drugich.
Czy, a czy to prawda, że ty zawsze przed rolowaniem fruta pijesz meliskę?
E, nie. Komentarze się mylą.
<laughs>
E, ej, you like explosion? What? Salazar.
Co? To.
e,
Jak ty to odwalasz, że ty masz taki przegłos?
e, zabierz mu rolę e, odciszania się
Za co?
Ale do tego musiałbyś mu...
e, i go wycisz.
O, trzeci konżur kocha!
Wow, ja mam osiem! dziewięć!
A,
To jest czysty skill.
dobra. Zobacz na Shadow włoski. Zobacz na Shadow włoski. Kurde. A, e, dobra, nie zobaczę na włoski na razie. Potem zobaczę na twoje włoski. Dobra. A na tych drugich jest łatwiej, tak?
No wiele. A co, ty dopiero na nich wchodzisz?
No.
A to ja już za chwilę będę kończył odcinek, bo już mam czterdziesty piąty level.
A ile ci zostało?
Zero.
A kiedy ci skończył?
Przed sekundą.
No czyli tak dobrze obstawiłeś na czterdziesty piąty.
O, konwert koka od razu. Chyba są większe szanse.
Ja mam cały czas dziewięć.
Ja mam już cztery, a przed chwilą miałem dwa.
It's time for gambling.
Sausage na sto procent ma takie. Explosion, sausage na sto procent ma takie. Sausage masz takie?
Co?
No czy masz włoski sidą?
Nie.
No by się nie zgodził. Gdzieś się... Mówię teraz o kosiałce. Ale pięć w sumie tych. Jeszcze normalnych grindów odcinków zostało.
No tak. I wtedy będą o wiele rzadziej odcinki z Bloxów.
E, czekaj.
No tak.
A ej, a poza tym co wy zamierzacie nagrywać jak ten?
Nie wiem, King's Legacy.
I jak? No właśnie King Legacy jest zastępnikiem Blox Fruits, może być. Ja zamierzam raczej też z Attack on Titan Revolution zacząć. Krzyżak, e, nie wiem czemu, ale nie zamierza chyba. A, e, ale kosiarka ma dwadzieścia sześć oscypków, lecisz do niego. Szalazar, lecisz do niego.
Ja jestem pod mapą. Tylko nie polecam używać X prosto w ziemię, bo wtedy jesteś pod mapą.
Szalazar, lecisz czy nie? Czy dopiero za pięć minut do niego lecisz?
O, o co chodzi?
No bo kosiarka ma dwadzieścia sześć oscypków.
Czy, czego, ile ma kosiarka?
Oscypków!
dwadzieścia sześć sypków.
E, osypów?
Tak?
Oscypków. Jak do mnie coś napisze, to się go zapytam, gdzie mieszka, jak chcesz. A nie, ale w sumie nie ma tego potrzeby, bo ty i tak już wiesz.
Dobra,
Yy, w... O, odpalił cyborga V cztery. Słychać?
to ja?
No tak. Bo jak spamiłeś sobie yy, tym Dragonstormem i w innych typów, to słychać to było.
Ale ja w nich kitsunem spa, spam, spamię.
No to z Kitsunem spamiłeś.
Jedynkarz też dołączył.
Ja się dzięki temu odcinkowi wybiję trochę z kasą, bo tak jakby wiesz, jak nie mam dwa razy X usta, to też dwa razy więcej kasy zarobię.
Mhm.
O dwa razy dłużej mi to zejdzie.
Ja sobie teraz zabijam Cake Queen dla kaski.
A nawet w zasadzie poza, e, ponad dwa razy więcej, bo jest, może zająć, bo jest większa szansa na ten, na jakiś event, jeśli jest więcej czasu. Ej, ho, ho, się pyta jedynkarz. Go. Koka. Piąte.
Zabić tą Cake Queen. Jest! Już czterysta osiemdziesiąta druga masterka na kombacie.
A który ty masz level? Który ty masz level?
Właśnie wbiłem maksa. No, na dzisiaj.
<laughs>
No to to było tyle, widzowie.
Nagrywasz?
Mam nadzieję, że film wam się spodobał.
Jest.
Taki, nie wiem w sumie ile on zajął. Yy, no, no, się spodobał.
Ja już ci powiem dwadzieścia dziewięć minut.
To było tyle.
Mi się przynajmniej u mnie.
No i pa pa.